Pomorski Urząd Wojewódzki postanowił zainicjować kampanię na rzecz wniosków 500+ właśnie w Pelplinie. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Dzisiaj od rana trwa przyjmowanie wniosków w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej na ulicy Plac Grunwaldzki. Jesteśmy przygotowani, jeżeli chodzi o urzędników. Przenieśliśmy Wydział Świadczeń Rodzinnych z Placu Cukrowni do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Spodziewamy się w tym pierwszym okresie, to znaczy od 1 do około 15 kwietnia, myślę, kilkuset wniosków.
Liczymy na to, że ten dobry projekt Rodzina 500+ będzie bardzo mocnym wsparciem dla rodzin szczególnie, będzie wzmacniał rodziny finansowo i dlatego też jesteśmy tutaj w Pelplinie, bo wiemy, że tutaj dla ludzi może to mieć duże znaczenie i odczują skutki tego programu, pozytywne skutki.
Dzisiaj zaczęliśmy program 500+. Zaczęliśmy pracę od 7:30. Do tej pory złożyło gotowe wnioski 50 rodzin. W atmosferze sympatycznej, zrozumienia, nie ma problemów żadnych na dzisiaj.